księga Jeremiasza, rozdział 41. Zdarzyło się, że w siódmym miesiącu Izmael, syn Netaniasza, syna Eliszamy z potomstwa króla, wraz z nim dowódcy króla w liczbie dziesięciu mężczyzn przyszli do Gedeljasza, syna Achikama, do Mispy i razem spożywali tam posiłek w Mispie. Potem wstał Izmael, syn Netaniasza oraz dziesięciu mężczyzn, którzy z nim byli i zabili mieczem Gedeljasza. Syna Achikama, syna Szafana, zabili go, którego król Babilonu ustanowił namiestnikiem w ziemi. Izmael zabił też wszystkich Żydów, którzy byli z nim, z Gedaliaszem w Mispie oraz Chaldejczyków, którzy się tam znajdowali, a także wojowników. Na drugi dzień po zabójstwie Gedaljasza, gdy nikt o tym jeszcze nie wiedział, przyszli ludzie z Sychem, z Shilo i Samarii w liczbie osiemdziesięciu z ogolonymi brodami, w rozdartych szatach, z nacięciami na ciele, mając w rękach ofiary i gacidło, aby je złożyć w domu Pana. Wtedy Izmael, syn Netaniasza, wyszedł im naprzeciw z mispy, a gdy wszedł, płakał. Gdy ich spotkał, powiedział do nich, chodźcie do Gedaliasza, syna Achikama. Ale gdy weszli do miasta, zabił ich Izmael, syn Netaniasza i wrzucił do cysterny on i mężczyźni, którzy z nim byli. Lecz pośród tamtych znalazło się dziesięciu, którzy powiedzieli do Izmaela nie zabijaj nas, bo mamy ukryte w polu skarby, pszenicę i jęczmień, oliwę i miód. Wstrzymał się więc i nie zabił ich razem z ich braćmi. A cysterna, do której Izmael wrzucił wszystkie zwłoki tych mężczyzn, których zabił z powodu Gedeljasza, była tą samą, którą wykonał król Asas obawy przed Baszą, królem Izraela. Tę cysternę Izmael, syn Netaniasza, wypełnił zabitymi. Potem Izmael uprowadził do niewoli resztę ludu, który był w Mispie, córki króla i cały lud, który pozostał w Mispie, a których Nebu zaradan. dowódca gwardii, powierzył Gedaljaszowi, synowi Achikama. Izmael, syn Netaniasza, uprowadził ich i wyruszył, aby przejść do synów Ammona, gdy jednak Jochanan, syn Kareacha, i wszyscy dowódcy wojska, którzy byli z nim, usłyszeli o całej tej niegodziwości, którą popełnił Izmael, syn Netaniasza, zebrali wszystkich mężczyzn i nadciągnęli, aby walczyć z Izmaelem, synem Netaniasza, i znaleźli go przy wielkich wodach, które są w Gibeonie. Gdy cały lud, który był z Izmaelem, zobaczył Johanana, syna Kareacha, i wszystkich dowódców wojsk, którzy z nim byli, uradował się. Cały lud więc, który Izmael uprowadził do niewoli z Mispy, odwrócił się i ruszył z powrotem i przeszedł do Johanana, syna Kareacha. Izmael zaś, syn Netaniasza, uciekł z ośmioma mężczyznami przed Johananem i przybył do synów Amona. Wtedy Jochanan syn Kareacha, wraz ze wszystkimi dowódcami wojsk, którzy z nim byli, zebrał całą resztę ludu, który odzyskał od Izmaela, syna Netaniasza z Mispy, po zabójstwie gedaliasza syna Achikama, walecznych wojowników, kobiety, dzieci i eunuchów, których przywiódł z powrotem z Gibeonu, odeszli i zatrzymali się w gospodzie Kimhama w pobliżu Betlejem, zamierzając udać się do Egiptu z obawy przed Chaldejczykami. Bali się ich bowiem, ponieważ Izmael, syn Netaniasza, zabił gedaliasza syna Achikama, którego król Babilonu ustanowił namiestnikiem w ziemi.